Jedzie, dzieciaki, ludzie. Wstawać proszę. Siedem krzesełek od pana młodego i siedem krzesełek od pani młodej. Halo. Siedem krzesełek pod rząd, kochanie, Ania. Siedem krzesełek. Proszę bardzo. Grzegorz z żoną, zapraszam. W tej chwili w ogóle ja nie słyszę żadnych usprawiedliwień. W tej chwili, proszę bardzo, yy, kochanie, możesz tłumaczyć yy, tutaj. No. Siedem osób z jednej strony i siedem osób z drugiej strony. Ja jestem jedną osobą albo u pani młodej, albo u pana młodego. No zobaczymy, kto gdzie będzie. Inaczej. Halo, halo, Iza, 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 kochanie, ja cię widzę. Rozkładamy krzesła bardzo tak y, dalej od siebie. Siedem krzeseł z jednej strony, siedem krzeseł z drugiej strony. Iza, Iza, tu muszą przebiegać ludzie. Czyli musimy zrobić takie o, tyle. Proszę bardzo. Ania, Ania, dawaj tutaj, dawaj tutaj w tą stronę. I proszę bardzo, siedem y, osób. Gdzie ja mam tą kurwa kartkę? Siedem osób, słuchajcie. Słuchajcie, siedem osób z jednej strony, siedem osób z drugiej strony. Musicie mieć miejsce, żeby biegać. W jednym ciągu jest siedem krzeseł. Mało tego, gdzie jest pan młody i panna młoda? Panna młoda i pan młody plus sześć osób. Słuchajcie, e, Ania, nie róbcie jaj. Halo, halo, bo widzę, że nie ogarniacie. Słuchajcie, z tej strony ma być siedem osób plus, plus młody. Tak?
Nie widzisz, nie widzisz kobieto, że siedzi młody?
Kurwa, widzę. Darek z tatą, proszę bardzo. Jeden rząd jest, siedem osób. Pan młody, Ale odjebał ty, Anka. Słuchajcie, musicie się odsunąć, bo musi być, żeby sprzętu nie rozpieprzyć Wojtkowi, no. Słuchajcie, ja wam powiem tak, stop, halo, bo nikt mnie nie słucha. Po jednej stronie jest siedem osób, po drugiej stronie jest siedem osób i teraz jest taka sytuacja. Ja nadaję każdemu rolę, funkcję, czyli oczywiście będą biegać. Niech se kurwa radzą. Jak się ustawili, tak mają. Wojtek kurwa, bo normalnie rozwala mi system. Dobra, nieważne. I teraz tak. Jest tak. Mama. Gdzie, a masz, gdzie masz te kartki? Ja ci dam. A bo ja nie pamiętam dokładnie. Nie. Poczekajcie chwilę. Stop. I będzie teraz tak, słuchajcie. Każdy będzie miał swoją funkcję. Każdy będzie miał swoje e, m, takie... Słuchajcie, teraz ja wyczytuję, kto kim jest. I jest tak. Halo, ja mówię. Czyli tak. Rodzice. Ja przyznaję wam osobowość dla każdego, kto kim jest. Więc rodzina to jest tak. Tata, tata. Kto jest tatą? Ręka do, ręka do góry. Tata. Kto jest mamą? Kto jest Witkiem? Każdy musi zapamiętać swoją funkcję. Kto jest Jackiem? Kto jest Zosią? Czy każdy sobie przy... Yy... Słuchajcie, nie, bo musimy się naprawdę ogarnąć. Dobrze, słuchajcie, jest tak, dobrze. Żeby nie było takich głupich sytuacji, mamy tak, siedem osób po stronie panny młodej i po stronie młodego. Robimy tak. Ręka do góry, kto jest tatą. Ręka do góry, kto jest Witkiem. Ręka do góry, kto jest Jackiem. Ręka do góry, kto jest Zosią. I Ręka do góry, kto jest psem Azorem. I ręka do góry, kto jest słoniem.
Witam w klubie!
I teraz tak, słuchajcie, ja czytam historię z takiego zwykłego, normalnego dnia.
Ale, ale i zapomnieliśmy o jednej rzeczy. Słonie muszą się przywitać i trąbami się dotknąć.
Oczywiście. Ale powiem tak.
A gdzie dwa słonie? Trąbami trzeba się dotknąć.
Mamy siedem osób po jednej stronie i po drugiej stronie. Jest taka sytuacja. Każdy, każdy, kto jest wyczytany, biegnie.
Nie ma siedem osób.
Dwa, cztery, sześć. No nie ma. No kuźwa, dwa, cztery, sześć. Ej, halo! Brakuje nam po jednej osobie z każdej pary. Zapraszam. Kto jest po stronie rodziny pana młodego, kto jest po stronie rodziny pani młodej? W tej chwili kuźwa się proszę ustawić. Nie może tak być. Darek! W tej chwili!
Sześć jednej osoby.
Poczekaj! Darek, jesteś u siebie tu. Bierzesz tutaj, bierzesz tutaj e, koleżanka, kolega, tu jesteś jako siódmy. Jako siódme krzesło bierzesz. W tej chwili. A was jest dwa, cztery, sześć, jest siedem. Ty siadasz tu. Dobra, słuchajcie. Ja czytam pewną historię i najpierw wytyczę, kto jest kim, tak?
Tak jest, siadaj.
Tak jak, tak jak powiedziałam.
Tak jest.
Czyli, halo.
Słuchajcie!
Słuchajcie, ja czytam. Jest tak, tata. Kto będzie tatą? Adam i Ania, tak? Jest tatą. Mama, dziadek i Ania, tak. Witek, kolega i tu koleżanka. Jacek. Pamiętajcie, kto jak się nazywa, bo to naprawdę jest istotne. Zosia, czyli kolega i kolega. Słuchaj, chcesz się zamienić, no to się zamieniaj. Teraz tak. Azor, czyli Iza i koleżanka. I słoń, kochana i Darek. Dobra. I teraz słuchajcie, jest taka sytuacja. Halo, ja mówię. I teraz tak. Każdy, kto usłyszy swoje słowo, czyli Iza, Janek, Zosia, Azor, przebiega każdy ze swoich stron, przebiega i wraca na swoje miejsce. Kto najpóźniej wróci na swoje miejsce, no pije karniaka, tak? Czyli pięćdziesiątkę wódki. I teraz tak, ja Czytam i robimy to. Czyli dobra, słuchajcie, nie będę przedłużać, bo widzę, że wszyscy się niepokoją. Gdzie tata przedłużał? Halo! Grzegorz, zapraszam tutaj do poziomu. O, proszę bardzo, a co ty myślisz? Słuchajcie, ja czytam opowiadanie, yy, czytam yy, treść i wy musicie słuchać. Każdy, kto usłyszy swoje imię, czy Azor, pies, biegnie dookoła i wraca na swoje miejsce. Kto wróci drugi, pije klina. I teraz zaczynamy. Był piękny dzień, więc tato, więc tato, tato biegnie. O, Grzegorz, jesteś zajebisty. Tato postanowił zabrać dzieci. Kto jest z dziećmi? No jak to nie? Witek, Jacek i Zosia. Witek, Jacek i Zosia. <laughs> Do zoo. A zoo jest co? Azor, słoń. Azor i słoń. No. By mogły zobaczyć słonia. Biegnij, słoń. Dobra. Dzieci zapiszczały radośnie. Uradowały się dzieci, że zobaczą zwierzęta. Słoń i Azor, zapieprzacie. A w szczególności słonia. Cała rodzina była podekscytowana, nawet Azor.
Przyszedł, przyszedł więc do mamy. Bez wódki, słuchajcie, bez wódki się wszystko będzie zajebiście. Żeby obwieścić jej wiadomość, że dzieci... Ja miałam brać się w udział. Bardzo się ucieszyły. Najbardziej ucieszył się, ucieszyła się Zosia i Jacek.
Szybko!
Ale słuchajcie, i teraz tak, Witek powiedział... Zobacz, Wojtek, jak bez alkoholu się bawią. Witek powiedział, zabieram też Azora. Azor, jak to Azor? Jak to Azor? Ucieszył się, jak przystało na psa i radośnie zamerdał ogonem. Jacek i Witek bardzo chcieli zobaczyć słonia i całe zoo. I całe zoo. Halo, zoo! Rodzice przygotowali się do wyjazdu. Rodzice się przygotowali do wyjazdu. A, okej, dobra, dziadek idzie. <laughs> Ale słuchajcie, a Azor? Azor biegł między nogami swoich państwa. Pogoda dopisywała. Zosia. Halo, Zosia! E, Zosia! Postanowiła zabrać Azora na spacer przed wyjściem do zoo. A zoo to są wszyscy zwierzęta, czyli zapieprzacie. Ale Witek ubiegł Zosię i Azora. Od dawna był na dworze. W końcu, w końcu późnym popołudniem cała rodzina, ale zapieprzają, nikt nie wie, kto jest kim. Cała rodzina zaopakowała, zapakowała się do auta i ruszyła w drogę. W zoo stał dumnie słoń. Rany, jaki wielką trąbę miał, wykrzyczały dzieci. Dzieci. Mama ucieszyła radośnie piski swoich dzieci. Wojtek, Wojtek coś robi. Swoich dzieci, dobra. Tata, głowa rodziny, czyli tata i rodzina zapieprzają. Opowiadał o tym, czym żywi się słoń, dzieci. Dobre to jest, słuchajcie. Eee, opowiadał o tym, czym żywi się słoń, dzieci. Słuchały zainteresowanie tylko Azora. Jak to nasz kochany Azor merdał ogonem zainteresowany bardziej motylem niż słoniem.
Uwaga, zwierzęta chyba nie przypadły sobie do gustu. Po wszystkich pieskich jak w wrzaskach radości rodzina pojechała, pojechała do domu wraz z Azorkiem. Pojechała do domu wraz z Azorkiem. Uwaga, ostatnie zdanie. Tylko słoń został tam, gdzie stał w zoo. A za to są wszystkie zwierzęta. Halo, nikt nie biegnie. Tak to był piękny, rodzinny dzień dla wszystkich taty, mamy, Witka, Jacka, Zosi i Azora. Patrz teraz, Wojtek. Oni usiądą i ja przeczytam ostatnie zdanie. Cała rodzina, cała rodzina była szczęśliwa, a Azor radośnie merdał ogonem. Azor radośnie merdał ogonem. Brawo, słuchajcie, naprawdę cieszę się, że to nam się udało. Miałam brać też w tym udział, ale no, żeście mnie zastąpili. Zapraszam do zabawy, do dalszej.
Oczep!